Witam Państwa w kolejnym odcinku z gotowania. Dzisiejszym moim gościem jest Posy.
Witajcie.
Będziemy robić burgery z przepisu jego. Mam nadzieję, że będą dobre, tak jak mówił.
Burgery na pewno wypalą, testowałem na swojej rodzince. Dzisiaj postanowiłem przedstawić ten przepis tu przed kamerą oraz mojemu wiernemu przyjacielowi Fornal TV. No co, zabieramy się do roboty, no nie ma co się... No wiadomo. Tak, składniki są takie. Dwa duże pomidory.
Serek.
Edamski w tym wydaniu.
Nie reklamujemy.
No ja mówię o gatunku, a nie o reklamie.
Wiem.
Mięso wołowe, wiadomo.
Dwa opakowania.
Mielone. Bułeczki gotowe.
Od cebuli.
I czerwona cebulka, dwie cebulki. I domknięciem wszystkiego będzie sos meksykański firmy <laughs> Waszej ulubionej, tak.
Fanex, waszej ulubionej. Którą daję do kebabu.
Tak, tylko że meksykański, czyli nie do kebabów. Dobra, no to co? Let's get started.
Pamiętajcie, zawsze przed krojeniem warzyw do burgera umyjcie je.
No to chlub.
Widzę od razu pomidor, no, pędzony azotem.
Specem od krojenia nie jestem, ale coś tam wiem. A ty, Przemo, możesz mieć rację z tym azotem, ale... Maestro pokroił cebulę, ja pokroiłem pomidora, tutaj czeka ser, a teraz Ulepimy kotleciki na tegoże burgerka.
Cebula.
No, tak się robi kotleta mielonego po prostu.
Nie, kotleta mielonego się inaczej robi.
Oj.
Podobny.
Moja babcia klepie.
Podobny.
Teraz Mati uklepie.
I jest genialnie, widzicie?
Brawo!
Potrafi, potrafi.
Dobra. O, dobra.
O Jezu. Oj, dobra, czekaj.
Teraz musisz tak rozmasłować.
Ty nie miałeś
Dawaj mnie to. Ratuję to. Ratuję. Przycinamy bułeczkę taką gotową, no nie, ze sklepu. W ten sposób, tak delikatnie. No i lepiej, żeby było równo, żeby było łatwo posmarować masłem.
Ma znaczenie.
Następnie bierzemy troszeczkę masełka, no minimalnie, no. Widzę, że jest stężałe takie trochę. I mamy te spody od bułeczek. I teraz tak. Pyk. I pyk. I dociskamy. No bo jest trochę tam tego masła. Ja wiem, najlepiej tą stronę, jak ci się uda, a może ci się uda, to połóż stroną przypraw do dna.
A.
A jak ci się nie uda, to trudno. Udało mu się, panie i panowie. To jest moment, w którym solimy i pieprzymy drugą stronę. Także... Co jakiś czas trzeba je oddzielać od patelni, żeby się nie przypaliły.
Dobra myśl.
No jednak jeszcze trochę trzeba było im dać czasu, ale to nic się nie stało. Fornal TV, odcinek, a Fornal gdzieś popierdzielił.
I co o tym sądzisz?
Mateusz! Co ja o tym sądzę?
No.
Że nie traktuję swoich obowiązków poważnie dzisiaj. Niesubordynacja. Teraz jest twoja rola. Trzymaj to, wyjmij dwa plastry.
To jest bardzo poważna rola.
Rozdziel je od siebie.
Rozdzielić?
Jakie chcesz te kotlety? Well done?
Si.
To jeszcze trzeba trochę poczekać. Bo ten na przykład widzi, że tutaj jest różowy, mimo że się smaży z tamtej strony.
Widać, że jest surowy, nie?
Tak.
Właśnie, zapomniałbym, że to cheeseburgery. Nałóż ser teraz na każde poszczególne kotlety.
Tak?
Tak.
A ja nie mam jeszcze prunę smakową.
Kładziemy pomidorki.
To teraz nakładamy pewien produkt, który jest w sercu każdego Polaka, czyli cebula.
W dodatku czerwona.
Dokładnie.
Zamykamy drugą porcją sosu. Bierzemy górę. Tu.
No to będziemy teraz testować tego to zawodnika, który robi wrażenie albo nie zrobi wrażenia.
Potwora.
Jestem ciekaw. Zobaczymy, jak to działa, jak to wygląda.
Czy oddaję?
Czy oddaję?
No zapach no może być. Czuć te mięsko. Czuć cebulkę. Czuć tego pomidora, który do końca nie jest polski, ale jednak czuć ten smak. Ser też, ale wyśmienity. Wyśmienity wam wyszedł.
Bardzo dobrze. Cieszymy się.
Sos też bardzo dobry.
No wiadomo jaki.
Ważne, że od serca dany.
A, no oczywiście.
Dobór nie był przypadkowy.
Moim zdaniem wykałaczka niepotrzebna.
No ale to w sensie chodzi o to, że ta wykałaczka, tak,
O walory estetyczne.
A.
tak. W każdym lokalu to chyba jest tak, że <coughs> dają tą, żeby się nie roz...
W każdym lokalu jeszcze powinny być frytki. To gdzie frytki?
A, obrałeś ziemniaczki?
A co ja, w kompanii karnej, żebym ziemniaki obierał?
No, ale to wiesz.
Robi wrażenie.
Cieszę się, że nasza praca
Nie poszło na marne.
dokładnie.
Moja ocena tego burgera.
Cheeseburger.
Dobra, cheeseburgera. Jeśli chodzi o takie zrobione coś w domowych warunkach, to jest 10 na 10. Bardzo.
Dziękuję Ci bardzo, Przemysławie, ta ocena mnie satysfakcjonuje jak najbardziej.
No wiesz,
Tylko brakuje zielonego w tym burgerze.
Czego zielonego?
Zielonej papryki na przykład, ale...
Albo zielonych warzyw, na przykład sałaty, szpinaków, czegoś tam.
A no myślałem właśnie.
szpinak!
W głowę się stuknijcie. Szpinak to nie, może cheeseburger.
Do pierogów. Jesteśmy już po zakończeniu, po zrobieniu dwóch owych burgerów dla naszych wspaniałych koneserów, wspaniałych gości, Krzysia oraz Przemo Pasjonata.
Koneserów.
Jestem zadowolony, sam będę próbował zrobić w domu takiego wypieszczonego burgerka. Zdjęcie ci nawet wyślę.
Nie za dużo masła na tą dolną bułeczkę. Nie za dużo, nigdy.
No dobrze, to dziękuję mu za wystąpienie na odcinku, Przemowi też jako testerowi.
Pamiętajcie, śledźcie kanał Fornal TV, subskrybujcie, oglądajcie, tak se namawiajcie, namawiajcie.
Namówcie go, żeby sam założył. No. Zróbcie, tak, namówcie. Ale nie, serio, namówcie go.
I pamiętajcie, 2023 jest tego człowieka.
Ale twój też. Pomożemy. Wujek Fornal pomoże.
Pomożecie?
Pomożemy,
Tak.
Pomożemy.
towarzyszu.
My, bo budowniczy zawsze da radę.
Dokładnie.
Albo rozpierdolę.
No.
Bądźcie fajni! <laughs>
No. I tym pięknym akcentem zakończyliśmy ten odcinek. Moimi gośćmi był Posy, Krzysiu oraz Przemo Pasjonat, który najbardziej za swoje zasługi na początku kanału powinien laury dostać ode mnie. No, jak w tym Rzymie mają takie wokół głowy. No ale mam nadzieję, że w tym roku odpłacę mu się za te zasługi, które dla mnie zrobił na początku kanału. No i cóż, życzę wam miłej niedzieli, dobrej kawusi i dobrego drinka. Pozdrawiam, cześć.